Bez ogona. Średni ogon. Długi ogon. Długi ogon bez zeza trzeba dodać. Mm. I średni ogon też bez zeza.
Cześć, dzisiaj jest czternastego czerwca. Dzisiaj mija dokładnie miesiąc, jak jesteśmy w Indonezji. Idziemy właśnie na śniadanie, idziemy z drugą stronę niż zazwyczaj, idziemy e, dzisiaj do Marco Polo. Zbierają mango.
Marco Polo.
Tutaj już troszeczkę ich mają. Tutaj jest hotel Pandu Lakeside. Tutaj mieszkali Mańki, pozdrawiamy. Maniek rodzinka. Ta część tuk-tuka jest taka bardziej turystyczna, jest tutaj więcej takich mm, hoteli, resortów dużych.
Dużo też się buduje.
Tak, tutaj dużo się tutaj też buduje. Chociaż bardziej chyba podoba, podoba mi się ta taka wiejska część. A tutaj już jest Marco Polo.
Niedaleko do jeziora.
W Marco Polo mamy takie menu. Całkiem przystępne są ceny. O, oleciało. Dania obiadowe teraz. I tutaj śmiesznie się robi w ten sposób, że przynoszę menu razem z takim notesikiem i trzeba wpisać po prostu, co się chce zamówić.
Ty co chcesz?
Zaraz muszę wymyślić. Nam się na razie tymczasowo znudziło jedzenie w tej muzeuna-, muzułmańskiej knajpce. Znaczy no jest ich kilka. Jest Murni i Lomak. Już troszeczkę nam się przyjadło, dlatego dzisiaj poszliśmy do Marco Polo na takie inne śniadanie. Tutaj mają dobre kanapki. Znaczy no, nie wiedzieliśmy, czytaliśmy gdzieś, że mają dobre kanapki, polecają ludzie. No nie są najgorsze, da się w porządku zjeść. Kasia zamówiła sobie, pokaż, kanapkę z, z awokado.
Awokado.
A ja mam kanapkę, teoretycznie miał być świeży tuńczyk, a mam chyba szprotki, prawdopodobnie pani nie miała tuńczyka. I co, no co, co dobre właśnie to jest, bo jest chlebek, ale to nie jest chleb tostowy taki szajs, tylko tutaj domowo wypiekany chleb. No rzeczywiście jest troszeczkę lepszy niż tostowy. I na takim tarasie tutaj pięknym siedzimy. Piękne widoki. A ta knajpka Marco Polo wygląda tak. Taka prosta. Od razu przy ulicy. I oczywiście stoły z litego drewna, z takiego pnia wycinane. Mamy gości, przyszli do nas na śniadanie.
Mama kura wy- wyprowadza pisklaczki na spacer.
No, już takie podrośnięte.
No, już troszeczkę są spore. Nie najedliśmy się jeszcze sandwichami. Zamówiliśmy sobie po toście ze smażonym jajkiem.
To miało być serduszko. Nie wyszło trochę.
O, jak słodko.
Trochę nie wyszło. Najlepiej się rysuje tym podliczbami.
I tutaj jest ten chleb domowy. Mmm, to zabieramy się do jedzenia. Musimy się dzisiaj najeść dobrze.
Dzisiaj żre- żremy cały. Co robisz? Tak się kończy, jak Mateusz nie ma internetu. Nie śpij. Halo, nie śpij. Zero kontaktu ze światem. Chodź, bo jest kawa.
To, jak dzisiaj wygląda niebo, jest naprawdę niesamowite. Tutaj jest dość dziwny zwyczaj, ponieważ gdy się wypożycza skuter, to na skuterze od razu wypożycza się razem z, mm, tutaj po angielsku jest to nazywane guide, czyli no przewodnik. Ktoś, kto, no właściciel skutera i płynie cały czas na skuterze i no nie wiem, dla bezpieczeństwa trzyma gaz, silnik, coś tam, więc nie można sobie dowolnie poszaleć. Dostaliśmy właśnie jedzenie, przyniosła nam pani, zamówiliśmy sobie tutaj na tarasie. Tutaj mamy olbrzymią po prostu sałatkę, jak ona się nazywa? Large,
Large salad Romlan.
Large Romlan Salad, jest ogromna. O, dzisiaj jakieś ma inne składniki trochę chyba. Z serem jest mnóstwo warzyw, to na jedną osobę ta sałatka to jest za duża. We dwoje ledwo ją zjadamy. Kasia ma migomak. Co to jest migomak, opowiesz?
Mm, taki makaron z warzywami w sosie mm, z mleka kokosowego, taki trochę curry, curry z kokosem, bardzo dobre.
Kokosowym. Z mleczka kokosowego. Mhm. Wygląda bardzo smakowicie, ma taki bardzo aromatyczny zapach. To jest chicken rendang. I ryż. I jemy przy takim pięknym widoku. O, to jest coś przepysznego. Tutaj ten sos, to taki gulasz, gęsty, gęsty brązowy sos. On jest w środku z wiórkami kokosowymi. Właśnie taki czułem aromat kokosowy. Dużo wiórków. Tu mam jeszcze ziemniaki. Kurczaka jest nawet bardzo sporo. Tutaj jeden kawałek kurczaka, tutaj drugi. Jeszcze trzeci, ziemniaczki. Już zjedliśmy obiad. Ten rendang był no, bardzo wyjątkowy smak, ma coś bardzo niespotykanego. Jest to bardzo charakterystyczne dla Indonezji. Ale już po zjedzeniu całego dania ten smak był taki za intensywny, już, już nie mogłem go więcej, bo jeszcze tam wyczuwałem jakiś mm, ginger, czyli imbir, zawsze zapominam, jak jest ginger po polsku.
Imbir.
Imbir, jakieś tam różne inne przyprawy, kokos był taki mocno wyczuwalny, chyba mleczko kokosowe, trawa cytrynowa.
O, za, za intensywne to jest w dużej ilości. Dziś jeszcze dzień był taki bardzo leniwy, ponieważ od rana, czy nawet pewnie od nocy nie było prądu. Cały dzień, na pół dnia nie było prądu. Dopiero niedawno włączyli, a jest godzina gdzieś szóst, około szóstej, więc około szóstej włączyli prąd. O, jeszcze taka informacja odnośnie obiadu. Za cały dzisiaj obiad, czyli y, chicken rendang i mi gomak i sałatkę, zapłaciliśmy dwadzieścia złotych.
Dodam, że to są olbrzymie porcje.
I to były właśnie, tak jak Kasia mówi, olbrzymie porcje.
Tutaj są naprawdę olbrzymie porcje. Jak, jak tutaj się cokolwiek zamówi, na przykład ostatnio jadłam owsiankę, <clears throat> to też taka wielka miska owsianki, także tutaj nie, nie ma takich kocich porcji, jak to mówię, małych.